Odcinek specjalny, bo o najlepszej roślinie w gospodarstwie, no zaraz za borówką. Zobacz, miskant olbrzymi i zaraz tutaj będzie ze mną razem robotę robić. Czujesz te powietrze, no i zobacz, zaraz za borówką moja druga pasja, miskant olbrzymi. No co roku ścinam, ale patrz, jak się pięknie rozrasta z każdym rokiem. Jaki można piękny szpaler zrobić. Sadziłem tujki, zobaczyć, ile to trzeba czekać lat, żeby one urosły, a tu z każdym rokiem bardzo ładnie. No i cóż, na mrozy miskant olbrzymi jest odporny. I zobacz, mamy 3 listopada, jakie piękne ujęcie, a jeszcze będzie kwit, więc też Ci w przyszłości pokażę. No zawsze mówię, parę razy w roku o miskancie muszę nagrać materiał, ale widzisz, zaraz Ci zresztą pokażę z bliska, jak to wygląda. No ścinam go za wcześnie, ale potrzebuję po prostu bambusiki, to są tutaj naprawdę bardzo sztywne. I widzisz, ile tutaj Piotrek ma wycinania. Zobacz, jak się pięknie miskant rozrasta z każdym rokiem. No i tak się też pozyskuje sadzonki, rozkupuje bulwy, ale naprawdę hit. No i ta tutaj bryła cała, zobacz, ma no z 4-5 lat i z każdym rokiem się będzie rozrastać. Możemy zrobić tak, że w następnym materiale pokażę Ci w pełni kwitnienia miskant, tak pięknie będzie wyglądać. I patrz, sadziłem co pół metra taką karpę i jak pięknie przez te lata się tutaj rozrosło wszystko. I plus taki, że widzisz, drzewko może zacząć usychać, brązowieć tuja, a tu co roku ścinamy, więc mamy ten taki perpetuum mobile roślinne, że na wiele, wiele lat, tylko po prostu pilnować, żeby nie przemarzło przy silnych mrozach, ale jak na razie się nic tutaj złego nie dzieje. No i pięknie. No i cóż, jeżeli chcesz taki właśnie miskant u siebie posadzić, to zostawiam swój numer kontaktowy, bo to jest właśnie zakup. Myślałem kiedyś o sklepie internetowym właśnie, żeby mieć borówki, właśnie te miskanty, ale to jest roślina, to wymaga konsultacji, rozmowy i zapytać się, jak sadzić, co ile, żeby to pięknie wszystko rosło, może w krzyż, może tak, no ja już te wszystkie sposoby znam, więc najlepszym sposobem właśnie jest tutaj zatrzymać sobie odcinek i do mnie numer spisać. No a następny materiał na pewno będzie tytuł Miskant Olbrzymi, no to jest pierwszy odcinek i co roku właśnie kilka takich produkcji wprowadzę w świat i myślę, wartości te materiały będą miały, bo to jest z wielu lat doświadczenie, widzisz, lata lecą, obserwuję się i wam się właśnie takie doświadczenie z przyjemnością przekazuję. Bo widzisz, to jak czytanie książki, można w jeden weekend nauczyć się, jak ktoś spędził całe życie i czegoś dochodził. No, tu już jest skrócona pewność, że chcesz mieć piękną ścianę, szpaler, miskant olbrzymi jest super rozwiązaniem. No i też tutaj widzisz, z każdym rokiem się będzie ta ściana poszerzać, kochani. Do następnego materiału. Pozdrawiam. Hej! <laughs>